Cześć kochani, jesteśmy chwilę przed wyjazdem, ale musiałam jeszcze zdążyć otworzyć paczkę od Lofosa ze Stanów. Słuchajcie, muszę sprawdzić, czy wszystko jest ok, bo Lofos się bardzo denerwuje, czy wszystko dojechało całe. E, mamy paczkę, tam jest naprawdę dużo skarbów na licytacje charytatywne, także przekładam Wam e, już obiektyw tutaj na tą stronę, bo jesteśmy w takim remontowanym fragmencie mojego domu, ale już po prostu nie mogę inaczej tego nagrać. E, przekładam Was tutaj i zobaczmy razem, co tym razem dostaliśmy z U S A. Tak wygląda góra. No to co, sprawdzamy. No to lecimy, patrzymy, co my tu mamy. O, to chyba będą, chyba będą talerze. E, mamy talerz o nazwie Perfect Christmas, perfekcyjne święta. Na odwrocie zobaczcie, no przepiękne faktycznie. Perfekcyjne święta, piękne konie. Patrzcie, tu nawet dalmatyńczyk siedzi. Ale czad. No, coś pięknego. Talerz jest oczywiście do zawieszenia. Zostało nam to podarowane na aukcję charytatywną, także będzie, będziemy licytować, kochani. Z, z biegiem czasu, jak tylko wrócę, będziemy sukcesywnie te aukcje charytatywne sobie mm, tworzyć na transmisjach. Przypomnę, może w każdą środę o godzinie dziewiętnastej zaczynamy transmisję na żywo i też mamy co najmniej jedną licytację charytatywną. A z, im bliżej świąt Bożego Narodzenia, tym może zrobimy nawet dwie. Zobaczymy. No, teraz wyjątkowo w najbliższą środę, piętnastego października, nie będzie transmisji, bo będę na urlopie, ale tak to w co środę o dziewiętnastej zapraszam. Patrzymy, co jest dalej. Ja jestem mega ciekawa, a Wy? Okej, odkrywamy talerz numer dwa. Wow, ale to jest coś pięknego. Słuchajcie, to jest taka już patera. Ale ona jest naprawdę piękna. Zobaczcie, ile złota i te ptaszki tutaj w tych kwiatach. Spójrzcie tylko. No błagam Was, jakie to jest piękne. Lenox. Mm, ale czad. W takim ciepłym odcieniu e, ekri. E, Również limitowana kolekcja. Ale piękna. No naprawdę to jest cudo. Zobaczcie, jak to się błyszczy. Ale będziemy mieli gratkę, słuchajcie, na tych aukcjach. No czad po prostu. Patrzymy dalej, kochani. Okej, dorwałam się dalej. E, Tutaj Artur wraz z małżonką bardzo się postarali, zapakowali naprawdę perfekcyjnie. Artur, ja wiem, że Ty się martwiłeś o te przedmioty, czy one dojadą w całości, ale jak na razie jest po prostu ideolo. Ideolo. E, Słuchajcie, widzę puzdro. I nie popełnię błędu, jak powiem, że to są bażanty, co? Bażanty będą, jak myślicie? Ostatnio guszce pomyliłam z bażantami, no ale tutaj ewidentnie wydaje mi się, że bażanty. Słuchajcie, to jest Royal Albert, zobaczcie.
I to jest Royal Albert. Piękne puzdereczko. No naprawdę coś niesamowitego. Coś niesamowitego. Ale czad i ono jest w pięknym stanie zachowane. Zobaczcie, takie szersze. Ale będziemy licytować, co? Ale słuchajcie, dogrzebałam się też do Ola, prezent dla Ciebie. Ale jestem mega ciekawa, słuchajcie, normalnie szok. Coż to jest? Kartki mamy. Czekajcie, piękna sprawa. Dostałam e, widokówki. Wy wiecie, że lubię, uwielbiam i to są moje pamiątki e, od widzów moich kochanych. Tutaj mam przepiękną starą widokówkę, którą na szczęście Lofos wraz z małżonką mi wypisali, więc mega się cieszę i bardzo za to dziękuję. E, tutaj mam również takie piękne stare, te już zostawił Artur czyste, takie typowo kolekcjonerskie. Tu zdaje się, że jest szwedzki kościół w właśnie stanie, z którego pochodzi, znaczy pochodzi, Lofos pochodzi ze Śląska, ale mieszka w stanie Massachusetts i właśnie, no pewnie ten kościół do dzisiaj stoi. Tutaj również kolejna widokówka, ale to nie wszystko. Tutaj jeszcze coś mam w takim ekstra pudełeczku różowym. O wow! O wow, tak, Artur mi coś wspominał, że ma zegarek bardzo stary, bardzo stary, no już nie pamiętam, tutaj chyba Artur mi pisałeś, z jakiego on jest roku, ja nie pamiętam, będę musiała sobie zagłębić, bo mam dołączony do niego e, jakiś dokumencik, zobaczcie, ale jest piękny, patrzcie na to. Zobaczcie na to, jakiś śliczny zegareczek, ale mam pamiątki od Was, kochani, ja po prostu nie mogę e, czasami pojąć tego, <laughs> jak ja Wam się podwdzięczam za to wszystko, naprawdę jest prześliczny. Prześliczny. O, zobaczcie. No tak ciężko mi się nagrywa na podłodze. Przepraszam Was za to miejsce, ale naprawdę uwierzcie mi, że nie mam wyjścia już dzisiaj tego inaczej e, zrobić. To jest również podpisane jako Ola. E, ja się domyślam, co tam jest, ponieważ Lofos ma e, w Stanach e, chyba dwa razy w roku takie ogromne targi staroci, gdzie jak się wybiera, to po prostu kameruje mi też bardzo dużo, pokazuje to, co tam sprzedają i coś sobie powybierałam. Zakupy zrobiłam przez Lofosa ręce. Mega się cieszę, sprawdźmy, jak to wygląda. Oczywiście nie może być inaczej i mam, co mam? Puzdereczko na biżuterię, ale Lofos coś mi tutaj włożył. Nie przypominam sobie, o co chodzi, muszę z nim porozmawiać. To są chyba stare monety. Artur, dziękuję Ci bardzo. Ale puzderko jest jak najbardziej przepiękne w kształcie serduszka z czarnym aksamitem. Wiecie, że ja jestem bardzo puzderkowa, więc na pewno mi się przyda. Z tego się mega bardzo cieszę. Słuchajcie, jest to stara puderniczka z miejscem na pomadkę. Kosztowała piętnaście dolarów. Nie pamiętam, Lofos chyba trochę zbił cenę na dziesięć, ale nie jestem, nie jestem pewna. Zobaczcie, jest jeszcze z lustereczkiem i ten prasowany puder jest na miejscu. Słuchajcie, on właśnie pachnie pudrem, tak jak ja kojarzę z Młodych swoich lat, jak podkradałam puder mamie, właśnie one tak pachniały i słuchajcie, ten zapach się zachował. Ja nawet jak już ten karton średni otwierałam, to ja już ten zapach po prostu czułam, także puderniczka zostaje ze mną w kolekcji. Nie jest w najlepszym stanie, ale spróbuję ją jeszcze tutaj sobie doczyścić. Dostałam kolejną pamiątkę, nie zamawiałam, ale jest prześliczne serduszko z flagą. Oj, jakie słodka pamiątka. Bardzo, bardzo dziękuję serdecznie. Kochani, tego jest więcej. Jest drugie serduszko, jest jeszcze taki, ale czad. Jak to wszystko pięknie wygląda razem. Mega dziękuję. Piękna sprawa. Tego byłam bardzo ciekawa, słuchajcie, bo e, to właśnie na tych targach było sprzedawane jako takie rękodzieło. Jest to muszla. O, mój piesek przyszedł sobie zjeść przysmaki, więc może nam tu hałasować trochę. E, Jest to muszla, tutaj też są muszelki w kształcie nóżek. Kosztowało dwadzieścia dolarów, ale chyba też zdaje się, że pięć dolarów Lofos zbił. Tutaj jest to pod żywicą, syrena. Słuchajcie, oprócz baletnic ja uwielbiam jeszcze syreny morskie. Bardzo je lubię i no, zdradzę Wam taki mały sekret. Jestem bardzo zawiedziona, bo chciałam nagrać właśnie rolkę na wakacjach z ogonem syreny. Miałam pomysł na to. Niestety ogon jest dobry, płetwa przyszła za mała i kurczę, no nie tym razem, może następnym, ale uwielbiam syreny morskie. Po prostu fascynował mnie ten świat od zawsze, odkąd byłam dzieckiem i powiem Wam szczerze, że jak zobaczyłam, tam było tego bardzo dużo, wybrałam sobie jedną taką muszlę, no można odłożyć na przykład właśnie pierścionki przy myciu rąk, czy coś na pewno na toaletkę pokombinuję. No, taka fajna pamiątka, rękodzieło, ale właśnie zależało mi na tej syrenie morskiej. No to już wiecie o mnie coś trochę więcej. <laughs> Zobaczcie, jeszcze taki cudny kubeczek, no świetna scena. Tutaj za chwilę się coś wydarzy, kobietka przerażona. Ewidentnie psiaczek chyba za chwilę coś nawyrabia. Tutaj w tle widać dużo, dużo porcelany. No, myślę, że tutaj zaraz może być jakaś tragedia z tą porcelaną. Jest to też angielska manufaktura. No, bardzo fajna rzecz. Tak, tutaj Artur jeszcze zdobył dla mnie stare, naprawdę stare widokówki. One są zapisane już obiegowe tak zwane, ale no bardzo e, ciekawe. Muszę na spokojnie je sobie obejrzeć. Ja uwielbiam stare widokówki, naprawdę. I to też kolejna pamiątka, jakby nie było. Słuchajcie, jestem w ogromnym szoku. Tutaj tym skarbom nie ma końca. Słuchajcie, ja tu otwieram, otwieram, otwieram i tu coraz piękniejsze rzeczy wyskakują. E, otworzę troszeczkę i już Wam pokazuję. Zobaczcie, zobaczcie, jakie cuda. Aż się boję, żeby mi z ręki nie wyleciało, bo w takiej formie na ziemi to jeszcze nigdy nie nagrywałam. <laughs> Ale słuchajcie, patrzcie, jakie anioły.
To jest czad, co? Zobaczcie, tutaj sygnaturka jest dla odmiany na wieczku, nie na podstawie, ale to jest piękna sprawa, słuchajcie, ale będą licytacje charytatywne szły do przodu. Artur, bardzo Ci dziękuję. Naprawdę te rzeczy są przepiękne. Patrzcie na to. Ale czad, słuchajcie, to jest Ladro sygnowane. No nie, no nie, to jest czad, po prostu to jest coś cudownego, słuchajcie. Wiem, że ma figurkę tego właśnie z Ladro i pamiętam, że jeszcze Gienka szukała do niego. Coś pięknego, ale czad, na pewno będziecie zadowoleni, kochani. Jest, słuchajcie, mm, przysłał nam Arturek mm, Ladro figurkę z tej kolekcji Gres. Bardzo rzadkie, bardzo rzadkie. Ja chyba miałam tylko raz czy dwa te figurki. Wiem, że się sprzedały bardzo szybko. Spodobały się Państwu, więc no będzie, będzie na licytacji charytatywnej którejś z kolei. Um, może od niej zaczniemy nawet sobie, zobaczymy. No coś pięknego, na pewno Wam się spodoba. Kolekcja Gres jest bardzo rzadka. Świetnie, bardzo się cieszę, że, um, o, że będziemy mogli ją mieć i komuś pomóc przy okazji. Ja nie mogę, jaki czad, słuchajcie. Tą to chyba sama będę licytować razem z Wami, patrzcie. To jest puzdro otwierane. I gobel, patrzcie na to, jaki piękny. No powiedzcie sami. Przecież to jest cudo. I ja cię, Artur, ale ty się postarałeś, naprawdę powiem ci, że ty masz tak ogromne serce. No, brakuje słów. Brakuje słów, słuchajcie, na to, no powiedzcie szczerze. Powiedzcie szczerze, czy to nie jest piękne? Mi dech zaparło normalnie. Coś pięknego. Słuchajcie, dostałam się do takiego dzbanuszka i patrzę, zobaczcie, mamy Limoges. Jakie śliczne, co? Ale będziemy mieli, kochani, fajne licytacje. Nie dość, że będziemy mogli komuś pomóc, to jeszcze naprawdę są przepiękne i wartościowe przedmioty. No ja się strasznie cieszę. Piszcie w komentarzach też Wasze odczucia, co Wam się podoba najbardziej, co będziecie licytować. No jestem mega ciekawa. To jeszcze nie koniec, już Wam pokazuję, co jest dalej. To jest kolejna stara Francja, taki mały mlecznik, dzbanuszek. Fajnie by wyglądały jakieś małe fiołeczki albo szafirki, można śmiało sobie trzymać. Tutaj jest też sygnaturka e, stara francuska, ale piękny wzór, słuchajcie, to nie jest duże, ale naprawdę prześliczne. Mamy jakieś maleństwo od Bic and Grandal, troszeczkę wygląda mi na kałamarz porcelanowy. Zobaczcie, sygnaturka Bic and Grandal, otwierany. No, to może być kałamarz na atrament. Coś fantastycznego, w pięknym stanie, a widać, że starsze.
To, co lubicie, figurki z kamienia, to nie jest zdarte, to jest ślad po cenie. Później sobie to ogarnę. Piękny łabądek. Tu jest jeszcze kamień jakiś taki na szyję, słuchajcie, ręcznie robiony widać. No bardzo ciekawe przedmioty. Jeszcze są tutaj z kamienia inne. Gdzie jest taka jakby gruszka. No mega ciekawe. Jest też drugi łabądek, normalnie bomba. Jabłuszko nawet się trafiło, słuchajcie, ale to wszystko jest taki ciężki, fajny kamień. Naprawdę mega fajna sprawa. Ok, dostaliśmy też coś od małżonki Artura. To są jej własnoręczne prace. Mi zostało zdradzone, że małżonka Lofosa robiła kiedyś dla Cepeli, więc naprawdę ma talent w ręku i jej wyroby są prześliczne. Zobaczcie sami, tutaj mamy nawet komplet mniejsze serwetki i duże. Troszeczkę tak wyglądają jak słoneczniki, nie? Ale mega profesjonalny tutaj splot. Widać, że jest fach w ręku. Tutaj są w dwóch odcieniach żółtego i jedna taka biała z różową obwódką i to trzeba ładnie sobie ułożyć, ponieważ to jest, zobaczcie, to jest ta serweta z tą mm, taką o, obwódką piękną. Popatrzcie na to, ja tego teraz tak nie pokażę, ale to naprawdę będzie ślicznie wyglądało na stole. Również poddamy licytacji charytatywnej. Tutaj mamy jeszcze taką mniejszą, dołożoną białą, ale widzę, że to nie wszystko. A dostaliśmy też chyba troszkę większe. Czekajcie. Jest też taka większa, trochę przypomina gwiazdę już taką betlejemską, ale zobaczcie, jak pięknie zrobiona. Coś pięknego. Też podłużny bieżnik. Śliczny kwiat. Ta jest już taka większa. Zobaczcie, jaka piękna. Prześliczna. I mamy jeszcze cudny obrus zimowy, już taki bardzo, bardzo śnieżny krajobraz. No nic, kochani. Żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas, za to, że zdąży-, no, zechcieliście pooglądać to, co dostaliśmy na nasze licytacje. Zrobiłam sobie troszeczkę tutaj bałaganu, ale zaraz to wszystko ogarnę. No nic, jeszcze raz się z Wami <laughs> żegnam już któryś raz, ale chyba tym razem, tym razem ostatni. Do usłyszenia niebawem, kochani, po moim powrocie. Trzymajcie się, jeszcze raz przesyłam Wam moc buziaczków, a Tobie, Artur, naprawdę dziękujemy za te wszystkie wspaniałości, Tobie i Twojej żonie, bo dostaliśmy przepiękne rzeczy na nasze licytacje, obfitość niesamowita. Myślę, że będą nasi widzowie bardzo zadowoleni. Piszcie proszę, co Wam się podoba najbardziej i co będziecie mieli ochotę licytować. Jestem mega ciekawa. Cześć!